Przepisy tzw. Tarczy antykryzysowej jeden zero wprowadziły do Kodeksu Spółek Handlowych postanowienia umożliwiające udział w posiedzeniach organów spółek kapitałowych przy wykorzystaniu środków bezpośredniego porozumiewania się na odległość, czyli w tak zwany sposób zdalny. Warto nadmienić, że jeszcze przed wejściem w życie wspomnianych przepisów możliwość taka istniała, jednak musiała wynikać wprost z postanowień statutu bądź umowy spółki. Aktualnie natomiast zasada ta jest zasadą prawną wynikającą wprost z przepisów Kodeksu Spółek Handlowych, a jej ewentualne ograniczenia mogą wynikać z przepisów statutu bądź umowy spółki. Wprowadzenie do Kodeksu Spółek Handlowych przepisów umożliwiających udział w posiedzeniach organów spółek kapitałowych w sposób zdalny miało na celu przede wszystkim zapewnienie ciągłości funkcjonowania spółek w sytuacjach nadzwyczajnych, takich jak na przykład wprowadzenie stanu epidemii i związaną z nią koniecznością poddania się przymusowej kwarantannie przez niektóre osoby. Na spółki zainteresowane zapewnieniem swoim akcjonariuszom bądź udziałowcom zdalnego udziału w posiedzeniach walnego zgromadzenia czy też zgromadzenia wspólników ustawodawca nałożył obowiązek określenia szczegółowych zasad takiego zgromadzenia w formie regulaminu. Co istotne, regulamin taki nie powinien nakładać nadmiernych obowiązków czy też wymogów, a skupić się jedynie na technicznych, funkcjonalnych aspektach organizacji takiego zgromadzenia. Regulamin przyjmowany jest przez Radę Nadzorczą, natomiast w przypadku spółek z ograniczoną odpowiedzialnością, które nie posiadają Rady Nadzorczej, bezpośrednio przez wspólników. Rozważając organizację zdalnego walnego zgromadzenia czy zdalnego zgromadzenia wspólników, warto pamiętać o dwóch istotnych aspektach. Po pierwsze, o możliwości udziału w zgromadzeniu w sposób zdalny decyduje osoba je zwołująca. Po drugie, udział w takim zgromadzeniu musi obejmować co najmniej możliwość dwustronnej komunikacji w czasie rzeczywistej z akcjonariuszami bądź udziałowcami, a także możliwość wykonywania przez nich prawa głosu bezpośrednio lub przez pełnomocnika. Na zakończenie warto nadmienić, że w świetle obecnie obowiązujących przepisów prawa nie jest możliwe organizowanie tak zwanych wirtualnych walnych zgromadzeń czy wirtualnych zgromadzeń wspólników. Innymi słowy, a mimo nowelizacji przepisów Kodeksu Spółek Handlowych wciąż aktualny pozostaje obowiązek zwołania oraz odbycia walnego zgromadzenia czy zgromadzenia wspólników w siedzibie spółki bądź, o ile przepisy statutu bądź umowy spółki na to zezwalają, w innym miejscu na terenie Rzeczpospolitej.